Cześć, witam Was bardzo serdecznie z entuzjazmem, bo dawno żeśmy się nie widzieli, ale wiecie dlaczego? No i miło mi jest wracać po przerwie z rzeczami konkretnymi. No i myślę, że teraz się na mnie nie pogniewacie, że troszeczkę mnie tu nie było. Zawsze szukajcie instrukcji, szczególnie jeżeli widzicie, że karton został naruszony, pogryziony, może też wypalony przez jakiś kwas, który jest w środku. Zaraz się dowiemy, o co w tym wszystkim chodzi. Cześć, okoń. Przed tobą znajduje się tanio książkowy kalendarz challenge'owy. Zależy nam na wykonaniu przez ciebie challenge'ów z okienek jeden oraz czternaście. Wierzymy w twoją kreatywność. No to się nie musicie martwić. No mam oczywiście was też poinformować, że jest kalendarz online, ale to jest nieważne. Ważne jest, co jest w... To jest nieprawdopodobne. Sam Geppetto chyba strugał ten kalendarz adwentowy. Nie ma jedynki. No a było napisane do kuriera, żeby nie rzucać. O, a co my tu mamy? To jest zadanie, które ja muszę wykonać. Bimber staropolski. pięćdziesiąt procent? Jest też tutaj jakiś kubek. Pięknie zapakowany świątecznie. Wszystkie pieniążki wydaję na książki. To już nieaktualne, bo ponieważ wydałem, to już nie wydaję i już ich nie mam. Jest też torba. Są tutaj koperty. Koperty, które oznaczają, czy ja mam zrobić więcej zadań. No, mam nadzieję, że chociaż w jednej z nich jest wyzwanie, w którym należy sprawdzić swoją słowiańską wytrzymałość.
Значит, как это, как, как это возможно? Ну, ничего.
Gdzie jest ten liścik? Nie wiem, boję się, nie otwieram tego. Może zróbmy jakąś świąteczną atmosferę tutaj. Nie wiem, czy będzie to widać. Tutaj. Jeżeli chcecie, żebym otworzył ten liścik, zostawcie dziesięć tysięcy łapek w górę pod tym. Ze stoickim spokojem. Workout. Święta to czas wypełniony morzem kulinarnych dobroci. Pierożka? Dokładki sałatki warzywnej, a może jeszcze rybki. Aby móc pałaszować bożonarodzeniowe smakołyki bez większych wyrzutów sumienia, tania książka przychodzi dziś z własnym planem treningowym. Spal kalorie dzisiaj, weź kolejny kawałek piernika później. No mało to logiczne chyba, no bo najpierw trzeba się nawpieprzać, a dopiero potem spalać. Ale dobra, może to jakoś tak po białostocku działa. Tyle pajacyków, ile książek przeczytałeś w ciągu roku. Tyle przysiadów, ile książek leży na twoim stosie hańby. Tyle pompek, ile masz ulubionych autorów. Myślę, że tutaj pompki bym zamienił z pajacykami, no bo jeśli chodzi o pajacowanie, to ja normę w ten rok już wyrobiłem z nawiązką. Przysiady, no książek na stosie hańby jest sporo. Powinienem w ogóle wziąć te książki i robić te przysiady z tymi książkami, to, to by był lepszy jeszcze ten workout. Więc ja coś czuję, że ten tanio książkowy challenge to będzie smutny książkowy challenge. Ten rok zacząłem od Thorgala, od trzeciego i czwartego tomu, później była Rzeźnia numer pięć, później byli Mężczyźni, którzy nienawidzą kobiet, Nowy wspaniały świat do światury, Moc srebra Naomi Novik, to była dobra książka, Thorgal piąty i szósty, później była Jednostka, Zasada jednego, Klub samobójców, Drugi tom z Oksenem, Mistrz i Małgorzata, Boska Proporcja, Dziennik dwadzieścia dziewięć, Droga Szamana, drugi tom, Ostrze Zdrajcy, Portret Doriana Greya, Trzej Muszkieterowie, Uziemieni, Pustynia i Morze, Karrimora, o, to była kiepska książka, Buszujący w zbożu, Dzikie dziecko miłości, komiks paragrafowy, Strażnik Pauliny Hendel, Katarzyny Grocholi, Zranić marionetkę, czterysta pięćdziesiąt jeden stopni Fahrenheita, Vision, komiks, My Secret YouTube Life, Historia Wilków, Fale, A J Dungo, Duma i Uprzedzenie, Mroczne Wybrzeża, Lot nad kukułczym gniazdem, Oksen, trzeci tom, Droga Cormaca McCarthy'ego, Siedmiu mężów Evelyn Hugo, Martwy sezon Anety Jadowskiej, biografia Edwarda Snowdena i Pies Baskervillów Sherlocka Holmesa i niedawno jako audiobooka wysłuchałem sobie, co ja wysłuchałem? Limes Inferior Andrzeja Zajdla. Łącznie czterdzieści jeden tytułów. Na lewo chyba nic nie podczytywałem, bo jak wiecie, ja wszystkim zawsze informuję publicznie, jakie książki czytam. Są one zresztą dostępne na moich kontach na Lubimy Czytać czy na Goodreads. Czy ja powinienem w takim wypadku zrobić czterdzieści jeden pajacyków? Więc może zróbmy tak, zrobię delikatną modyfikację, wybaczycie mi ją, że mnie zdecydowanie na mojego suchokratesa przyda się robienie pompek. Więc ja zrobię czterdzieści jeden pompek, o ile mi się uda, a przysiady, nie, a pajacyki zamienię na ulubionych autorów, bo mam ich mniej. A to napój bogów jest przed czy po? Raz. Dziesięć. Dwadzieścia. Już puchnę. Trzydzieści. O kurde. Zdechnę. Ta ostatnia mnie zabije. O, czterdzieści jeden. Fuck. Tania książka. Dobra. Zaczynam jednak widzieć sens w tym, że trzeba było robić jednak pajacyki. Teraz musimy pochwalić się, <laughs> ile przysiadów, ile książek leży na twoim stosie hańby. Ja nie mam stosów hańby, ja mam regały hańby. Zrobiłem sobie wczoraj wieczorem taką listę książek, które wywołują u mnie największe wyrzuty sumienia z powodu, że ich nie przeczytałem, a obiecywałem sobie to wielokrotnie. Nawet przygotowałem coś specjalnie na tę okazję. Teraz sformułowanie przystawiać komuś rogi nabiera innego znaczenia. Najbardziej jest mi wstyd, jest mi smutno, jest mi żal, aż chcę się schować pod ten stół i spod niego powinienem wyczytywać te tytuły.
Książki Stephena Kinga, Instytut, Doktor Sen, przecież ekranizacja niedawno, a ja książki nie przeczytałem. Mroczna Wieża, wciąż nieruszona. Wiedźmin. Już do serialu pewnie nie zdążę. Kroniki Amberu, Rogera Żelaznego nieruszone. Silos, Łabędzi śpiew, który sobie upolowałem ostatni tom i teraz ktoś pewnie chciał przeczytać i nie może nigdzie dostać, a ja mam i nie przeczytałem. Kaznodzieja, komiks genialny, a ja go nie doczytałem, nie wiedzieć czemu. Jestem pewnie chamem zwykłym. Książki o Czarnobylu, które nabyłem. Mówię, że Droga Królów to jedna z najlepszych książek fantasy, jakie czytałem, a drugiego tomu nawet nie, nie spróbowałem. Żałosne to jest. Szogun, którego chciałem bardzo przeczytać, zamówiłem. Lód Jacka Dukaja. Ziemiomorze. Ursuli Le Guin nic nie przeczytałem. Miałem usunąć ten kanał w ogóle. Jack Reacher, leży kolekcja. A no i tego to nie, bo po prostu Frankensteina jeszcze nie, nie przeczytałem Frankensteina. Challenge. Depresja challenge. I teraz tak naprawdę powinienem wziąć w obie dłonie swój regał i robić te przysiady z regałem. Nie jestem w stanie policzyć, ile tych książek hańby jest, ale przyjmijmy, że zrobię dziesięć tych przysiadów. I taka mała rada, spodnie jeansowe to chyba nie jest najlepszy strój na workout, szczególnie na przysiady, więc miejmy nadzieję, że nie usłyszycie żadnego subtelnego dźwięku pękania szwa w nieodpowiednim miejscu. Plecki wyprostowane, pupcia do tyłu, klateczka do przodu i jedziemy. Nie wiem, z czego ja się cieszę, bo to jest kara. Raz, dwa, pocę się. Osiem, dziewięć, dziesięć. Zrobię jeszcze dwa. Raz, jedenaście, dwanaście, trzynaście, czternaście, piętnaście. A co tam zażałował? Skara, powinien do końca życia to robić. Dobrze, to teraz mieli być moi ulubieni autorzy. Wiecie, że to jest na pewno Stephen King, Dmitrij Głuchowski, Władimir Nabokow. Jedną książkę tylko czytałem, ale styl i język, klasa. Mario Puzo, uwielbiam. Brandon Sanderson, też tylko jedna, ale no lubię. Arthur Conan Doyle, Sherlock jest the best. Brian K. Vaughan nie może zabraknąć, bo komiksy najlepsze. I Alexandre Dumas. Więc to chyba tyle. Ja nie przywiązuję się za bardzo poza Stephenem Kingiem chyba do autorów. Lubię czytać różnych, lubię poszerzać swoje horyzonty, nie zostawać, nie wiązać się tylko z jedną, Boże, z jednym autorem. Jestem trochę może niestały w uczuciach. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Osiem, dobra, zróbmy osiem tych pajacyków, ale chyba nikt nie będzie patrzył na to.
Jest po prostu mistrzostwo żenady w moim wykonaniu. Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć. Miał być osiem. Tania książka, mam nadzieję, że jesteście z siebie dumni. Ten film jest szczególny pod wieloma względami. Padły nowe rekordy, potencjometr zażenowania wystrzelił w kosmos. Dlatego w końcu po raz pierwszy w historii istnienia tego kanału łapki w dół pod tym filmem mają swoje realne uzasadnienie. Jak widzicie, ten kalendarz skonstruowany przez Geppetto w duecie z jakimś masochistą z taniej książki ma zadania na dwadzieścia cztery dni. Ja wykonałem to z pierwszego dnia do następnego, chyba nawet nie chcę zaglądać. Mam też do wykonania zadanie numer czternaście. Ale że do czternastego jeszcze trochę czasu, to może spotkamy się ponownie. Ale nie wiem, czy tutaj, bo to, co nagrywam tutaj, to zostaje już na zawsze. Więc może na Instagramie się spotkamy, albo na Facebooku. Tam i w opisie tego filmu też poumieszczam wam stosowne linki, bo wy też możecie włączyć się w taką zabawę, możecie nawet zaglądać na stronę taniej książki, tam każdego dnia odblokowują nową przecenę, wiecie, Black Friday, All December i tak dalej. Dlatego jeżeli jesteście masochistami i chcielibyście przez ten wspaniały challenge przejść, to droga wolna. Możecie to oczywiście zrobić, ale nie musicie tego publikować, tak jak ja. No i widzę, że tania książka ma fajne kubki, ja też mam fajne kubki. Ja mam taki bardziej świąteczny. Mikołaju, zamiast skarpet w tym roku proszę o książki. Więc ja się z tego chyba jednak wycofuję, bo ja mam dosyć do czytania książek, nie chcę nowych książek, nie wolno mi, jest moja kara. Święta, czas radości. To przy okazji wpadajcie też do sklepu okoń w sieci kropka p l, bo jest już, jest postawiona strona, wszystko działa, serwery nie siadają. No to moi drodzy, my się jeszcze przed świętami pewnie spotkamy, także życzenia najlepsze wam złożę później. A tymczasem cieszcie się tym okresem świątecznym, bo on jest długi, najpiękniejszy. Grudzień jest tylko raz do roku i trzeba celebrować ten piękny, świąteczny czas jak najlepiej się da. A sposobów na celebrację jest wiele. Od, od, nie, robienie pompek to nie jest celebracja, ale no można robić różne rzeczy wedle uznania, tak? Trzymajcie się, cześć. Z książkowym pozdrowieniem. Muszę zapić smutki.